Szczęść Boże! Dzisiaj wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, wspomożycielki wiernych. I dzisiaj w Ewangelii według Świętego Jana słyszymy słowa Pana Jezusa, które kieruje do uczniów, czyli do nas również, my też jesteśmy uczniami Pana Jezusa, w których mówi, że musi odejść, żeby mógł nadejść ktoś inny. Paraklet, czyli pocieszyciel, wspomożyciel, obrońca, czyli Duch Święty. Co to znaczy, że Pan Jezus musi odejść, żeby mógł nadejść Duch Święty? Pamiętacie, gdy Pan Jezus chodził po świecie, to rozmawiał z ludźmi, przemawiał do nich, gromadzili się pojedynczo, gromadzili się w małych grupkach, gromadziły się tłumy wokół Niego, ale przecież nigdy Pan Jezus nie przemawiał do wszystkich ludzi na całym świecie. Nawet w dzisiejszych czasach, w dobie internetu, to nie jest możliwe, żeby jedna osoba mówiła i wszyscy na całym świecie to usłyszeli. Gdy Pan Jezus mówi do uczniów, ja odchodzę, żeby mógł nadejść Paraklet, czyli Duch Święty, to ma na myśli tę taką duchową przemianę, która ma się również w nas dokonać, że oto nie słyszymy teraz tylko słów człowieka, bo przecież Pan Jezus był Bogiem i człowiekiem, ale że od tej pory, gdy On odejdzie, by mógł zacząć działać Duch Święty, będzie w nas to Jego słowo nie tylko słowem ludzkim, ale będzie słowem Bożym, będzie pochodziło od Boga. Bo działanie Ducha Świętego ma to do siebie, że może objąć wszystkich ludzi na całym świecie równocześnie, w każdej chwili, może trafić do każdego serca. Również do mojego i do waszego. I to się dzieje. W tej Ewangelii również słyszymy, że Duch Święty przekona świat o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. I to są takie trudne słowa, bo my lubimy słyszeć, że świat jest piękny, że życie jest cudowne, lubimy się cieszyć, ale przecież oprócz tego, że przeżywamy różne dobre rzeczy, my nieustannie przeżywamy i trudne rzeczy, a czasami złe. Co więcej, i czasami my, ja, czynię te złe rzeczy, bo jestem grzeszna, jesteśmy grzeszni. A więc miejmy świadomość tego, i o tym nam przypomina Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, że jesteśmy grzeszni, czyli miejmy tę odwagę przyjmować całą prawdę o sobie. Nie tylko myśleć sobie i mówić o sobie, jaka to jestem wspaniała, jaki to jestem wspaniały, ale i też umieć przyznać się, że w tym nie jestem dobra, to mi nie wyszło, to mi się nie udało. Ale czy mam płakać? No nie. Czy mam być zła na siebie? Nie. To ma być przyczynkiem do pracy nad sobą, do poprawy, do zrobienia czegoś dobrego. Pan Jezus mówi, że Duch Święty przekona świat o sprawiedliwości i o sądzie. O sprawiedliwości, czyli to jest ta prawda, którą nam daje Chrystus, że no właśnie, że mamy przed sobą życie wieczne, że czeka na nas życie wieczne, że czeka na nas zbawienie. No i sąd, który kojarzy się ze sprawiedliwością, kojarzy się z tym, że jakiś wyrok został wydany. I tak samo będzie w tym przypadku, że wszelkie zło zostanie obnażone i potępione. Tak jak pamiętacie, takie przysłowie kłamstwo ma krótkie nogi. Tak w tej Ewangelii też między słowami możemy usłyszeć no, to samo właściwe stwierdzenie, że każde zło zostanie zauważone, dostrzeżone i potępione. Ja usłyszałam takie rzeczy, takie słowa, takie myśli w dzisiejszej Ewangelii. Jestem bardzo ciekawa, co usłyszeliście wy. To jest dobry pomysł, by porozmawiać ze swoimi rodzicami, może ze starszym rodzeństwem, co usłyszeliście w Ewangelii, bo może się okazać, że jedna osoba usłyszała jedno, druga drugie i gdy sobie porozmawiacie wszyscy razem, to wam powstanie piękna opowieść. Dzisiaj jest, tak jak powiedziałam na wstępie, wspomnienie Najświętszej Marii Panny Wspomożycielki Wiernych. Słowo paraklet, nazwa Ducha Świętego, to również w tłumaczeniu pocieszyciel, wspomożyciel, obrońca. Trzymam tutaj w ręku <laughs> chusteczki higieniczne, bo tak mi się skojarzyły z pomaganiem. Chusteczka, którą podajemy komuś na otarcie łez, bo jest smutno mu. Chusteczka, którą podajemy, bo ktoś się przewrócił i się pobrudził, więc żeby mógł się wytrzeć, albo się przewrócił i jakaś rana się pojawiła na ciele i też, żeby można go było zaopatrzyć. Mam dla nas takie zadanie, dla was i dla mnie również na ten dzień, na ten tydzień, a może cały miesiąc, a może całe życie, żebyśmy nosili taką chusteczkę przy sobie, czy to w plecaku, czy to w tornistrze, czy to w torebce, czy to w jakiejś kieszeni. Pewnie najczęściej ona będzie służyć nam, chociażby do wycierania nosa, ale może się tak zdarzyć, że tę chusteczkę trzeba będzie komuś podać, komuś, kto jest blisko nas, komu możemy po prostu w czymś pomóc. To będzie taki symbol, dobra? Taki symbol tego, że nasze chrześcijańskie serca są otwarte na drugiego człowieka. Bo tak jak w Ewangelii słyszymy, że Pan Jezus musi odejść, żeby mógł nadejść Duch Święty i działać, to przecież dobrze wiemy, że nie tylko sam Duch Święty działa na świecie, tylko On działa też poprzez ludzi. I to jeszcze nie jakichś tam ludzi, tylko konkretnych ludzi, poprzez nas, przeze mnie, przez ciebie. I obojętnie, czy jesteśmy duzi, czy mali, Duch Święty działa przez nas wszystkich. A więc niech ta chusteczka będzie takim symbolem tego, że jesteśmy gotowi na to, żeby działać. Działać razem z Duchem Świętym, działać dla innych ludzi i żeby w ten sposób wzrastać w wierze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.